Szklanka do połowy pełna. Posłuchaj o tym, co ukryte pod powierzchnią.
Witajcie słuchacze, to jest 68. odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna. Dzisiaj dotkniemy tematu, który może dotyczyć nawet najbardziej wesołych i imprezowych z Was, czyli pogadamy sobie o samotności. Ale spokojnie, nie będzie smutno, bo pamiętajcie, że zawsze szklanka jest przecież do połowy pełna. Ale zanim przejdziemy do głównego tematu odcinka, to jeszcze dwie szybkie sprawy. Po pierwsze, subskrybujcie mój kanał na YouTubie, Szklanka do połowy pełna podcast, a nie przegapicie nowych odcinków, a ze statystyk wynika mi, że choć wielu was słucha mnie właśnie tam, to wciąż nie subskrybuje szklanki, także możecie to łatwo zmienić, klikając w czerwony guzik subskrybuj. Dodatkowo chciałbym was serdecznie zaprosić na drugi sezon Burzy w szklance wody, czyli serii wywiadów, która startuje już na dniach i gwarantuję wam, że będziecie zaskoczeni nowymi gośćmi i ich historiami. Koniec ogłoszeń parafialnych, czas zacząć nasz odcinek. Zapraszam do wysłuchania. Zacznijmy sobie od dzieciaków. W Japonii młodzi ludzie zamykają się w domach na lata. To zjawisko to oczywiście hikikomori, o którym już kiedyś mówiłem wam w szklance. Jeśli chcecie zgłębić ten temat, no to odsyłam was do odcinka numer 3. Przy okazji usłyszycie ogromną różnicę w moim podcastowym doświadczeniu. Ale wracając do samotności i do samego hikikomori. Badacze z Kyoto University w badaniu z 2022 roku twierdzą, że winna jest presja szkoły i strach przed oceną. To są główne przyczyny hikikomori. Ale samotność u dzieci to nie tylko problem kraju kwitnącej wiśni. W Hiszpanii 30% nastolatków czuje się samotnych, mimo że non-stop są oni online, co wynika z badań Uniwersytetu Barcelońskiego z 2020 roku. No i dlaczego tak się dzieje? No cóż, brak głębokich więzi w dzieciństwie zwiększa u nich ryzyko depresji w dorosłości. Tak przynajmniej stwierdzono w piśmie naukowym Journal of Child Psychology and Psychiatry z 2015 roku. Wiecie, co jest w tym wszystkim najdziwniejsze? Samotność czasami fizycznie wręcz boli. Badania Uniwersytetu w Chicago z 2010 roku pokazują, że aktywuje te same obszary mózgu, co uderzenie młotkiem w palec. Może dlatego Finowie uczą dzieci w szkołach słuchania. Tak, właśnie. Dzieciaki w kraju muminków mają lekcję empatii. A teraz szybka ciekawostka. Czy wiecie, że w Australii wprowadzono program Buddy Bench? Ławki w szkołach, gdzie dzieciaki mogą usiąść, gdy potrzebują zwykłej rozmowy. Badanie z University of Melbourne z 2022 roku pokazało, że zmniejszyło to poczucie samotności aż o 40%. Ale bycie samotnym to nie tylko domena dzieciaków. W dorosłości samotność ma wiele twarzy. W takiej Danii, czyli kraju hygge i kocyków na kanapie, aż 20% seniorów żyje w samotności, co wynika z badania Danish National Center of Social Research z 2021 roku. Z kolei w takim gorącym Meksyku, gdzie 60% ludzi dorosłych mieszka z rodzicami do około 30 roku życia, samotność często wynika z udowadniania przed rodziną, znajomymi, no i przede wszystkim przed samym sobą, że no nic nam nie trzeba. Ludzie mówią sobie, muszę być idealną córką czy też synem, więc nie pokażę, jak jest mi ciężko. I to właśnie zostało wykazane w badaniu Universidad Nacional Autónoma de Mexico z 2022 roku. Ale samotność ma też dużo różnych innych odcieni. Jaki związek z plagą tego zjawiska ma innowacyjny wynalazek w postaci randek online? No cóż, w Brazylii, czyli kraju wiecznie uśmiechniętych ludzi, 70% użytkowników Tindera czuje się bardzo samotnych, ale już po użyciu aplikacji, co wynika z badań Universidade de São Paulo z 2021 roku. Dlaczego? Bo jak się okazuje, im więcej opcji, tym trudniej nam się jest zaangażować. A do tego te osoby spędzające w social mediach powyżej 2 godzin dziennie są statystycznie 2 razy bardziej samotne. Ale jest nadzieja. W takiej Kanadzie powstają chociażby kluby kawowe dla osób samotnych. Są to miejsca, gdzie nie musisz nic mówić, wystarczy, że usiądziesz sobie w spokoju z innymi ludźmi. Badanie kanadyjskich naukowców z University of Toronto z 2023 roku pokazało, że już jedna wizyta w takim miejscu tygodniowo redukuje poczucie izolacji. Wiecie, co w tym wszystkim jest najbardziej zaskakujące? Według raportu OECD z 2021 roku mieszkańcy miast częściej czują się samotni niż ci, którzy mieszkają na wsi, a różnica ta wynosi nawet 15%. Dlaczego? W mieście mamy tysiące ludzi wokół nas, ale zero czasu na prawdziwe relacje. W takiej metropolii Tokio istnieje nawet termin kodokushi, czyli samotna śmierć w tłumie, gdy nikt nie zauważa, że znikasz. Jak powiedziała jedna z respondentek ulicznej sondy, wszyscy wszystko o tobie wiedzą, ale nikt nigdy nie pyta, jak się czujesz. A teraz kolejna szybka ciekawostka. Nie wiem, czy wiecie, ale w Holandii powstał właśnie projekt o nazwie Human Library, który pozwala wypożyczyć człowieka do rozmowy. I to naprawdę działa. Według badań Uniwersytetu w Amsterdamie z 2022 roku 70% uczestników tego projektu deklaruje, że czuje się mniej samotnych po takim spotkaniu. A co wy myślicie o takim rozwiązaniu? Dajcie znać w komentarzach, czy wy chcielibyście wypożyczyć sobie randomową osobę, żeby z nią po prostu pogadać, powymieniać się jakimiś poglądami, czy pograć w planszówkę. Kolejna sprawa, która mnie zastanawiała przy pracy nad tym odcinkiem, to takie pytanie, które sobie zadawałem: czy wykształcenie chroni nas przed samotnością? No bo wiecie, na studiach poznajemy masę nowych ludzi, angażujemy się w niezliczone projekty, wchodzimy w ogóle na rynek pracy, ale jak się okazuje, to wszystko nie sprawi, że z miejsca przestajemy się czuć w życiu osamotnieni.
Według brytyjskiego Office for National Statistics z 2022 roku osoby z niższym wykształceniem częściej deklarują samotność, ale tylko w krajach rozwiniętych. W Indiach, i to jest badanie z 2021 roku, to osoby z wyższymi dochodami i wykształceniem są bardziej izolowane, bo pracują po ponad 60 godzin tygodniowo. A jeśli już o pieniądzach mówimy, to w Europie samotność dwa razy częściej dotyka osób bezrobotnych. Z kolei w Polsce, jak wskazuje raport CBOS-u z 2023 roku, 40% osób zarabiających poniżej 3000 netto czuje się samotnych regularnie. I nie jest to kwestia ich wyboru, to jest po prostu bardzo duży, systemowy wręcz problem społeczny. Wyobraźcie sobie teraz mapę Europy i zerknijmy na północ od Polski do mroźnej Norwegii. Tam osoby z wyższym wykształceniem częściej korzystają chociażby z terapii grupowej i stanowi to zwykle ich sposób na walkę z samotnością, na co wskazują badania Uniwersytetu w Oslo z 2021 roku. No ale okej, było dzisiaj dużo o negatywnych aspektach samotności, ale znacie mnie przecież. Odpowiemy sobie teraz wspólnie na pytanie, czy samotność może być w określonych sytuacjach naszą supermocą. W kraju croissantów, czyli we Francji, 40% ludzi celowo spędza weekendy solo, by naładować swoje baterie. A taki geniusz jak Steve Wozniak wymyślił pierwsze komputery Apple w samotności w swoim własnym garażu. Badania z Journal of Adolescence wskazują z kolei, że umiarkowana samotność rozwija naszą kreatywność. Także jak widzicie, są też plusy bycia samotnym. Ale w tym miejscu jest oczywiście duże ale. Uważajcie, jak wskazują europejskie badania wykonane w Szwecji w 2023 roku, chroniczna samotność podnosi nasz poziom CRP, czyli markera stanu zapalnego. A z kolei według książki Johna T. Cacioppo i Williama Patricka pod tytułem Samotność, ludzka natura a potrzeba więzi, izolacja zwiększa ryzyko zawału, tak jak palenie 15 papierosów dziennie. No i czas na kolejną ciekawostkę. Jak wskazuje badanie Uniwersytetu w Kapsztadzie z 2022 roku, w RPA osoby starsze, które regularnie uczestniczą w spotkaniach religijnych, rzadziej zgłaszają samotność. Więc jeśli macie jeszcze swoje babcie i dziadków, którzy chodzą regularnie do kościoła, no to pomyślcie o tym w ten właśnie sposób. Nawet jeśli sami nie wierzycie w Boga i jesteście daleko od kościoła, to zwróćcie uwagę, że dzięki takim rytuałom nasi seniorzy mogą zachować wigor i dobrą formę w jesieni swojego życia. Więc nie ma co się spierać o puszczanie Radia Maryja na cały regulator czy wielokrotne wycieczki do kościoła w tygodniu. Na tym etapie odcinka wiecie już co nieco o samotności i jak zmagają się z nią dzieciaki oraz dorośli na całym świecie.
Ale jak świat walczy z samotnością? Chociażby w Wielkiej Brytanii działa Ministerstwo Samotności, które tworzy na przykład tak zwane łąki społeczne, gdzie ludzie mogą pogadać sobie chociażby o pogodzie. Z kolei w Austrii organizowane są tak zwane wolne randki, spotkania bez telefonów, gdzie rozmawia się około 30 minut z jedną osobą. A co ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, możesz zrobić teraz, żeby przestać być samotny, samotna? Badanie z PLOS ONE z 2011 roku radzi, żeby zaangażować się chociażby w wolontariat. Nawet 2 godziny tygodniowo takiej aktywności skutecznie zredukują twoją samotność. Albo, no jeżeli nie jest to dla ciebie, to zrób coś prostszego i na chwilę wyłącz Instagram, czy Facebook, czy inne aplikacje, które zajmują ci czas. Statystycznie osoby ograniczające social media do 30 minut dziennie czują się mniej samotne. Dodatkowo mam dla was teraz kilka szybkich porad, jednak pamiętajcie, że nie rozwiążą one z miejsca waszego problemu z samotnością. Jeżeli czujecie się, że wasze zdrowie psychiczne jest zagrożone, to najlepiej będzie, jeżeli udacie się po pomoc do psychoterapeuty lub psychiatry. Ale od czegoś trzeba zacząć, tak więc pozwólcie, że przedstawię Wam kilka szybkich rad. Po pierwsze, możecie dołączyć do klubu zainteresowań. Badania z Uniwersytetu Harvarda z 2023 roku jasno pokazują, że ludzie w grupach dotyczących jakiegoś hobby budują trwalsze relacje. Na pewno macie jakąś swoją zajawkę, no wiecie, książki, filmy, a może po prostu prowadzicie ogródek działkowy. Dajcie sobie szansę na dzielenie się swoją pasją z innymi. A tak przy okazji dajcie też znać w komentarzach, jaka jest wasza największa pasja czy też hobby. Po drugie, zacznijcie od małych kroków. Powiedzcie cześć czy dzień dobry swojemu sąsiadowi lub po prostu przy kolejnych zakupach uśmiechnijcie się do obsługującej was kasjerki. Według badań University of California z 2022 roku takie mikrointerakcje redukują nasze poczucie izolacji o 25%. I wreszcie po trzecie, rozważcie terapię online. Nawet jeśli mieszkacie w małej miejscowości bez dostępu do gabinetu psychologa, psychoterapeuty czy lekarza psychiatry, pamiętajcie, że dzięki internetowi niemal wszystko można dzisiaj załatwić online. Do znalezienia odpowiedniego specjalisty służy chociażby platforma internetowa BetterHelp, która oferuje wsparcie psychologiczne. Badanie z 2021 roku zamieszczone w piśmie naukowym Journal of Medical Internet Research potwierdza skuteczność takich narzędzi w walce o swoje zdrowie psychiczne, więc nie reklamuję tutaj żadnej platformy, ale po prostu rozważcie, czy wasze zdrowie psychiczne nie wymaga tego, żeby pójść na terapię, taką stacjonarną albo taką online. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy 68. odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Jeśli ten odcinek dał wam do myślenia, to zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie o nazwie Szklanka do połowy pełna podcast i zaobserwujcie podcast Szklanka do połowy pełna na Spotify. Pamiętajcie, samotność to nie wstyd, to ważny sygnał, że potrzebujecie po prostu więzi z drugim człowiekiem.
Tymczasem bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się, a my słyszymy się jak zawsze już niedługo.
Szukasz inspiracji, głębokich refleksji i ciekawej rozmowy? Podcast Szklanka do połowy pełna to miejsce, gdzie poruszamy ważne tematy społeczne, rozmawiamy z pasjonującymi ludźmi, recenzujemy popkulturę i pomagamy Ci znaleźć chwilę relaksu. Odkryj nasze różnorodne serie, od burzy w szklance wody, gdzie poznasz fascynujące historie, po dźwięki szklanki, które ukoją Twoje zmysły medytacyjnymi dźwiękami i ASMR. Napełnij swoją szklankę po brzegi pozytywnymi treściami. Słuchaj Szklanki do połowy pełnej już dziś na Twojej ulubionej platformie podcastowej.